To jest hipotetyczny pan Artur.
Witam serdecznie.
Pan Artur potrafi podnieść 184 tony żelastwa zwanego samolotem i przenieść to coś bezszelestnie nad Atlantykiem.
O, jak górnolotnie.
Na dodatek pamięta imiona psów i dzieci każdego ze swej 18-osobowej załogi. Panie Artur, czy ktoś, kto lata tak wysoko, może upaść tak nisko na samo dno?
Nie rozumiem. Co pan robi?
Patrzę na wszystkie pana oszczędności w banku, ale nic tu nie ma.
Proszę powtórzyć. Nic?
No dobrze, jest. Jeden pantofelek. Och, Artur, wiesz, jak wylądować jumbo w Sochaczewie, a nie wiesz, że nie klika się w podejrzane linki do płatności.
No to co ja teraz? Przecież są jakieś procedury.
No, już dobrze, Arturo, no. Polatasz kilka lat, nie będziesz jadał na mieście i się odkujesz. Kupując w sieci, nigdy nie korzystaj z linków do płatności, które wysyła ci ktoś obcy. Zawsze sprawdzaj, czy adres strony zgadza się z oficjalnym adresem płatności online lub banku.
Albo jakiś niegodziwiec włamie ci się na konto.
W internecie nie bądź głupi. I tyle.